Czy wierzysz, że w trzydzieści dni można zarobić tyle, ile zarabiasz przez całe dwanaście miesięcy? Większość ludzi powie, że nie. Wyśmieją cię, będą podejrzliwi albo pomyślą, że to jakaś iluzja. Ale pozwól, że ci coś powiem. Dokładnie to przydarzyło się mnie. Nie jestem wyjątkiem. I jeśli zwrócisz uwagę na to, co ci teraz powiem, ty też możesz sprawić, że to się wydarzy w twoim życiu. Kiedyś zarabiałem cztery tysiące trzysta dwadzieścia siedem euro rocznie i byłem zadłużony na sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt jeden euro. Wiesz, co to znaczy? Pracować, pracować, a mimo to być na minusie. Tonąłem i myślałem, że to normalne, tak żyć. Aż do dnia, w którym pewien człowiek wręczył mi książkę i powiedział: Bob, jeśli zrobisz dokładnie to, co tu jest napisane, możesz mieć wszystko, czego zapragniesz. Wszystko, czego chciałem, to pieniądze. Myślałem, że z pieniędzmi moje problemy znikną. I wiesz co? W mniej niż rok zarabiałem szesnaście tysięcy sto dwadzieścia osiem euro miesięcznie. Z czterech tysięcy trzystu dwudziestu siedmiu euro rocznie do szesnastu tysięcy stu dwudziestu ośmiu euro miesięcznie. To nie była magia. To była mentalność. To była metoda. Posłuchaj uważnie. Jeśli to przydarzyło się mnie, dwudziestosześcioletniemu młodzieńcowi, z dwoma miesiącami szkoły średniej i bez żadnego doświadczenia w biznesie, to może przydarzyć się również tobie. Wierzyłem, że ciężka praca to droga. Budziłem się wcześnie. Zakładałem strażacki mundur i stawiałem czoła dyżurom, które wydawały się nie mieć końca. Zamieniałem swój czas na stałą pensję, która ledwo pokrywała rachunki, a i tak zostawiała dziurę na koniec miesiąca. Bywały dni, kiedy wychodziłem z remizy tak wyczerpany, że nie mogłem nawet myśleć o innej możliwości życia. Myślałem, że jeśli będę się bardziej pocił, bardziej starał, ktoś to zauważy i w jakiś sposób pieniądze się pojawią. Ale to nigdy się nie zdarzało. Czas mijał, a konto bankowe pozostawało puste. Czy kiedykolwiek czułeś się w ten sposób? Jakbyś był uwięziony w kole, które kręci się bez przerwy i choćbyś nie wiem jak biegał, nie możesz się ruszyć z miejsca. Czy miałeś kiedyś wrażenie, że dajesz z siebie wszystko, a mimo to nie widzisz postępu? Że czujesz, że tracisz życie, próbując przetrwać? Prawda jest taka, że większość ludzi żyje w tym cyklu. A powód jest prosty. Zaprogramowano nas, aby wierzyć, że pieniądze pochodzą z wysiłku fizycznego, że sukces jest nagrodą za pracę, aż nie będziesz mógł dłużej wytrzymać. Ale odkryłem, że to kłamstwo. Najbardziej utytułowani ludzie na świecie nie pracują ciężej niż ty. Często pracują mniej. Różnica tkwi w sposobie, w jaki myślą. Zrozumieli, że wysiłek fizyczny ma swoje granice. Ale umysł, umysł jest nieograniczony.
Problem tradycyjnego modelu polega na tym, że zmusza cię do zamiany czasu na pieniądze. A to bardzo zły interes, ponieważ czas jest twoim najcenniejszym zasobem. Możesz stracić pieniądze i je odzyskać, ale stracony czas nigdy nie wraca. A kiedy opierasz swój dochód na czasie, automatycznie się ograniczasz, ponieważ czas, którym dysponujesz, jest skończony, a kiedy czas się kończy, dochód się zatrzymuje. Zatrzymaj się teraz i pomyśl, ile znasz osób, które spędzają całe życie w tym systemie? Budzą się wcześnie, stawiają czoła korkom, pracują cały dzień, wracają do domu wyczerpani, bez energii dla siebie, dla rodziny, dla marzeń i powtarzają to wszystko następnego dnia. I następnego, i następnego. Oni nie żyją, oni wegetują, starają się tylko nie zatonąć. Jakby byli na pełnym morzu, z wodą po szyję, walcząc o oddech. A dlaczego tak się dzieje? Ponieważ od najmłodszych lat uczono nas, że to jest właściwa droga. Powiedziano nam, że musimy się uczyć, zdobyć dobrą pracę, ciężko pracować, oszczędzać każdy grosz i mieć nadzieję na godną emeryturę. Ale nikt nie nauczył nas, jak zarabiać pieniądze. Nikt nie nauczył nas, że istnieje inna droga. Szkoła nigdy nie nauczyła mnie, jak się wzbogacić. Nauczyła mnie, jak być dobrym pracownikiem, jak wykonywać polecenia, jak dotrzymywać terminów, ale nigdy nie mówiła mi o wolności finansowej. I nikogo tego nie uczy. Możesz spędzić lata na prestiżowej uczelni, zdobyć drogie dyplomy, nauczyć się zarządzać milionowymi firmami, a mimo to nie wiedzieć, jak zbudować bogactwo dla siebie. Ponieważ system edukacji nie został stworzony po to, by kształcić wolnych ludzi. Został stworzony, by kształcić pracowników. I tu dochodzimy do sedna. Pierwszym wielkim błędem jest myślenie, że wysiłek fizyczny doprowadzi cię do wolności. To nieprawda. To wysiłek umysłowy buduje fortunę. To on odróżnia tych, którzy żyją z dochodu pasywnego, od tych, którzy żyją z wypłaty. Kto to rozumie, zaczyna postrzegać grę w inny sposób. Ale wiem, że w twojej głowie może się teraz pojawić wątpliwość. Bob, a jeśli nie mam wykształcenia? A jeśli nie jestem dobry w liczeniu? A jeśli nie mam specjalnych talentów? I odpowiem ci, nie musisz być geniuszem. Musisz tylko chcieć myśleć inaczej. Kwestionować wszystko, czego cię nauczono. Wyjść z prądu, który ciągnie większość ludzi w dół i wiosłować w przeciwnym kierunku. Tradycyjny system powie ci, że to niebezpieczne. Nazwie to ryzykiem. Ale chcesz wiedzieć, co jest naprawdę ryzykowne? Spędzić całe życie nieszczęśliwym, wyczerpanym, bez perspektyw na zmianę. Naprawdę chcesz tak dalej? Chcesz spojrzeć wstecz za dwadzieścia lat i zdać sobie sprawę, że nie żyłeś, tylko istniałeś? Wyobraź sobie przez chwilę, jak wyglądałoby twoje życie, gdyby pieniądze przestały być stałym zmartwieniem.
Wyobraź sobie, że budzisz się bez budzika, wybierasz swoje godziny, robisz to, co kochasz, pomagasz tym, którzy potrzebują, podróżujesz, gdzie chcesz, bez martwienia się o zbliżające się terminy płatności. To nie jest nieosiągalne marzenie, to jest realne, ale tylko dla tych, którzy mają odwagę zmienić sposób myślenia. Wiesz, kiedy zacząłem studiować Think and Grow Rich Napoleona Hilla, byłem całkowicie spłukany. Ale tam, w tej książce, odkryłem, że pieniądze są efektem, a nie przyczyną. Są wynikiem wibracji mentalnej, którą utrzymujesz każdego dnia. A ta wibracja nie pochodzi ze zmęczenia fizycznego. Ona pochodzi z obrazu, który masz o sobie, ze swojej wartości, z tego, w co wierzysz, że jest możliwe. Dzisiaj neuronauka potwierdza to, co mówiliśmy od dziesięcioleci. Mózg nie rozróżnia tego, co jest rzeczywiste, od tego, co jest intensywnie wyobrażone. Kiedy wizualizujesz nową rzeczywistość z emocjami i stałością, twój mózg zaczyna tworzyć ścieżki, aby ją urzeczywistnić. Zaczynasz dostrzegać możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko przeszkody. Zaczynasz działać z pewnością siebie, nawiązywać kontakty z właściwymi ludźmi, podejmować lepsze decyzje. Czy zauważyłeś, jak ci, którzy wierzą w siebie, wydają się przyciągać dobre rzeczy? A jak ci, którzy ciągle narzekają, przyciągają więcej problemów? To nie jest przypadek, to jest wibracja, to jest częstotliwość mentalna. I to jest to, co oddziela tych, którzy zarabiają w miesiąc tyle, ile innym zajmuje cały rok, żeby uzbierać. Ale musisz podjąć decyzję. Teraz. Ponieważ jeśli będziesz nadal myśleć tak, jak zawsze myślałeś, będziesz nadal zbierał te same żniwa. Zmiana zaczyna się, kiedy przestajesz mówić „nie da się” i zaczynasz pytać „jak mogę?”. A to pytanie, mój przyjacielu, to pytanie zmienia wszystko. Zacznij dzisiaj. Nie jutro. Dzisiaj. I nie martw się, jeśli na początku będzie się to wydawało trudne. Początek zawsze taki jest, ale jeśli zrobisz pierwszy krok, następny przyjdzie zaraz po nim. A kiedy najmniej się tego spodziewasz, będziesz żył tym, co kiedyś uważałeś za niemożliwe. I wtedy powiedz mi, czy jesteś gotów przestać zamieniać swój czas na okruchy? Czy będziesz walczył z czasem, czekając na cud, który nigdy nie nadchodzi? Istnieje prawo, które rządzi całym wszechświatem i tak ono również rządzi tym, ile zarabiasz. To prawo kompensacji. Kiedy to zrozumiałem, wszystko się dla mnie zmieniło. To prawo mówi, że pieniądze, które otrzymujesz, będą proporcjonalne do trzech czynników. Potrzeby tego, co robisz, twoich umiejętności w robieniu tego i tego, jak trudno jest cię zastąpić.
Większość ludzi jest już w dziedzinie, w której istnieje potrzeba, więc pierwszy punkt jest zwykle już rozwiązany, ale drugi i trzeci decydują o tym, kto prosperuje, a kto stagnuje. Czy stajesz się lepszy w tym, co robisz? Czy się wyróżniasz? Czy stajesz się kimś rzadkim? Ponieważ im trudniej będzie cię zastąpić, tym większą wartość otrzymasz. To była jedna z najtrudniejszych prawd, które musiałem zaakceptować.
Now, he said they
Przez długi czas bardzo się starałem, bardzo, ale starałem się w zły sposób. Próbowałem być szybszy, bardziej obecny, bardziej posłuszny. Ale nie próbowałem być lepszy. A kiedy się nie poprawiasz, stajesz się zwykły. A zwykły jest łatwo zastąpiony. Ale kiedy decydujesz się opanować to, co robisz, kiedy dajesz więcej niż oczekiwano, kiedy inwestujesz w siebie każdego dnia, stajesz się cenny. Pamiętam młodego człowieka, który przyszedł do mnie mówiąc, że nie rozumie, dlaczego tak mało zarabia.
mentioned in
Pracował w projektowaniu, był w tym dobry, ale się nie wyróżniał. Zapytałem, czy uczysz się każdego dnia, śledzisz trendy, poprawiasz swoją komunikację, dajesz coś, co tylko ty masz? Zamilkł i wtedy zrozumiał. Nie wystarczy umieć robić. Trzeba robić z doskonałością i osobowością. Ludzie chcą być dobrze opłacani, ale boją się cenić siebie. Ja sam przez to przeszedłem.
a lot of
Pamiętam, że pewnego razu podeszła do mnie po wykładzie starsza pani. Była wzruszona i powiedziała: uratowałeś mi dziś życie. I wręczyła mi kopertę z symboliczną wartością, ale pełną znaczenia. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że wartość, którą dajemy, wykracza poza pieniądze. Ale że pieniądze, gdy są dobrze rozumiane, są naturalną rekompensatą za wpływ, jaki wywieramy. I spójrz, to nie jest piękna teoria. Jest wspierana przez badania naukowe.
target.
Badania Uniwersytetu Michigan wykazały, że profesjonaliści, którzy stale inwestują we własny rozwój, mają większe szanse na osiągnięcie wynagrodzeń powyżej średniej i wyższy poziom satysfakcji osobistej i zawodowej. Innymi słowy, im bardziej rośniesz, tym bardziej twoja rzeczywistość rośnie wraz z tobą. Więc jeśli czujesz, że nie jesteś doceniany, że zarabiasz mniej niż zasługujesz, pytam cię z troską, ale stanowczo, czy stajesz się lepszy? Czy robisz to, co konieczne, aby być rzadkim?
And people I
Ponieważ nie wystarczy chcieć więcej. Musisz stać się więcej. A kiedy to robisz, wszechświat rekompensuje, zawsze rekompensuje. Kiedy odkryłem, że istnieją ludzie, którzy zarabiają pieniądze podczas snu, przyznaję, że zwątpiłem. Pochodziłem z rzeczywistości, w której każdy grosz był zdobywany ciężkim wysiłkiem fizycznym, potem i godzinami intensywnej pracy. Pomysł, że ktoś budzi się bogatszy niż poszedł spać, brzmiał prawie niemoralnie.
Ale kiedy postanowiłem to zbadać, zdałem sobie sprawę, że istnieje ogromna różnica między posiadaniem pracy a posiadaniem wielu źródeł dochodu. A ta różnica wszystko zmienia. Większość myśli, że to oznacza posiadanie kilku prac. Pracować podwójnie, dzielić się na zmiany. Ale to jest tylko pomnożone zmęczenie. To, co odkryłem i co chcę, żebyś zrozumiał, to to, że wiele źródeł dochodu oznacza różne kanały, przez które pieniądze wpływają, nawet bez twojej fizycznej obecności przez cały czas. To są systemy, produkty, inwestycje, aktywa cyfrowe. To są sposoby na to, by pieniądze nadal pracowały, nawet gdy ty nie pracujesz. Dziś bardziej niż kiedykolwiek jest to możliwe. Technologia umożliwiła każdemu z każdego miejsca sprzedawać, uczyć, tworzyć i łączyć się z całym światem. Możesz monetyzować wiedzę, tworzyć produkt cyfrowy, inwestować, wynajmować, dołączać do platform jako partner. Opcje są wszędzie. A najlepsze jest to, że nie musisz zaczynać od razu od dużego. Musisz zacząć. Tak było ze mną. Próbowałem, myliłem się, trafiałem i nie zdając sobie z tego sprawy, stosowałem to, co dziś nazywam strategią M trzy. Trzeci sposób zarabiania pieniędzy. Najpotężniejszy ze wszystkich. M jeden to zamiana czasu na pieniądze, jak robi większość. M dwa to inwestowanie pieniędzy, aby otrzymać więcej, co niewielu potrafi robić skutecznie. Ale M trzy to tworzenie źródeł, które utrzymują się same. I to jest to, co czyni człowieka wolnym. Znałem młodą kobietę, która zaczęła prawie od zera, sprzedając jako partnerka. W krótkim czasie stworzyła swój kurs, potem konsultacje. Dwa lata później miała pięć źródeł dochodu. Zarabia, gdy podróżuje, gdy śpi, gdy żyje. A wszystko dlatego, że zrozumiała, że wartość nie tkwi w zainwestowanym czasie, ale w wygenerowanym wpływie. Ponadto badania Uniwersytetu w Cambridge pokazują, że ci, którzy dywersyfikują swoje źródła dochodu, mają mniej stresu, więcej wolności i większe poczucie celu, ponieważ nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o lepsze życie, z większym bezpieczeństwem, większą autonomią. A jeśli dotarłeś aż tutaj, rzucam ci wyzwanie. W ciągu najbliższych siedmiu dni zapisz wszystkie pomysły, jakie masz na sposoby generowania dodatkowego dochodu. Nie analizuj, tylko zapisuj. Następnie wybierz jeden i zrób pierwszy krok. Nie musisz od razu trafić. Musisz działać, ponieważ działanie otwiera drzwi, których myślenie nigdy samo nie otworzy. A kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że wszystko zaczęło się od prostej decyzji o stworzeniu więcej niż jednej ścieżki. Ponieważ jest całkowicie możliwe zarobić w miesiąc tyle, ile zajmowało ci cały rok, pod warunkiem, że przestaniesz polegać na jednym torze.
Pociąg wolności ma wiele tras. Wybierz wejście. Pierwsza wielka transformacja, którą musisz zrobić, nie tkwi w twoim koncie bankowym, tkwi w twoim umyśle. Może się wydawać dziwne, że to słyszysz, zwłaszcza jeśli w tej chwili martwisz się długami, niezapłaconymi rachunkami lub pensją, która ledwo pokrywa podstawowe potrzeby. Ale uwierz w to, co mówię. Zmiana liczb jest łatwa. Zmiana twojego wzorca mentalnego jest prawdziwym wyzwaniem. I to jest dokładnie to, gdzie wszystko się zaczyna. Kiedy zacząłem dobrze zarabiać, nadal odczuwałem strach. Cichy strach ukryty. Strach przed utratą, strach przed powrotem do ubóstwa, strach przed tym, że to wszystko jest tymczasowe. Czułem się jak ktoś, kto uzyskał dostęp do zamku, ale w każdej chwili zostanie odkryty i wyrzucony z powrotem na ulicę. Ten strach, to poczucie nieadekwatności było odzwierciedleniem bardzo prostej rzeczy. Nadal postrzegałem siebie jako biednego. Mój autowizerunek nie nadążał za wynikami, które zaczynałem generować. I to jest to, co dzieje się z większością ludzi. Próbują zmienić życie na zewnątrz, ale wewnątrz pozostają uwięzieni w starych wzorcach. Nadal czują się mali, niepewni, niegodni. Nadal powtarzają zdania takie jak to nie dla mnie, nigdy nie byłem dobry w pieniądzach, jestem pechowcem, nigdy nic nie zostaje. A wszechświat, on odpowiada dokładnie na wibrację, którą emitujesz. On nie odpowiada na to, co mówisz, że chcesz. On odpowiada na to, w co naprawdę wierzysz. Dlatego tak wielu zwycięzców loterii wraca do bankructwa w ciągu kilku lat. Zarobili pieniądze, ale nie zmienili swojej tożsamości. Nie podnieśli swojego wewnętrznego obrazu. Pieniądze przyszły, ale umysł nadal wibrował niedostatkiem. I co się dzieje? Rzeczywistość zewnętrzna jest kształtowana przez wewnętrzną. Zawsze. Teraz zwróć na to uwagę. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz. Przyciągasz to, czym jesteś. To zdanie może brzmieć surowo, ale zawiera jedną z najpotężniejszych prawd w życiu. Jeśli chcesz więcej pieniędzy, musisz stać się kimś, kto wibruje bogactwem. Kimś, kto czuje się komfortowo z obfitością, kto czuje się godny, kto ma myśli kompatybilne z dobrobytem. A to wymaga przeprogramowania. Ale jak to się robi, Bob? Jak mam zmienić moje programowanie mentalne, jeśli wszystko, co przeżyłem do tej pory, to niedostatek? Zaczynasz od zrozumienia, że wszystko, co tam jest w środku, zostało umieszczone przez powtarzanie. Nikt nie rodzi się, myśląc, że pieniądze są brudne, trudne, rzadkie. To jest nauczane. Jest powtarzane w domu, w szkole, w telewizji, w religii. Słyszysz zdania takie jak pieniądze nie dają szczęścia, każdy bogaty jest chciwy, żeby dobrze zarabiać, trzeba cierpieć. A te idee stają się przekonaniami, a przekonania stają się rzeczywistością. Więc jeśli zostałeś zaprogramowany przez powtarzanie, możesz zostać przeprogramowany tą samą drogą. Powtarzanie.
Poprzez nowe słowa, nowe obrazy, nowe doświadczenia emocjonalne. Musisz zalać swój umysł myślami o obfitości. Musisz wizualizować każdego dnia życie, którym chcesz żyć. Musisz się tam widzieć, już żyjącym, już zrealizowanym. I musisz to robić z intensywnością, z prawdą, z emocjami. Nauka już to udowodniła. Badania nad neuroplastycznością pokazują, że mózg jest zdolny do tworzenia nowych połączeń w każdym momencie życia. I że te połączenia wzmacniają się, im częściej powtarzasz wzorzec. Oznacza to, że wizualizując swój dobrobyt, odczuwając wdzięczność z góry, powtarzając potężne afirmacje, dosłownie kształtujesz nowy mózg, tworzysz nową tożsamość, nową wibrację. I to ta nowa wibracja postawi cię po właściwej stronie przepływu. Napoleon Hill mówił, że istnieje niewidzialny prąd. Z jednej strony on unosi ludzi w górę, do bogactwa, do ekspansji, do realizacji. Z drugiej strony ciągnie w dół, do ograniczenia, do strachu, do niedostatku. Jedyną rzeczą, która determinuje, po której stronie jesteś, jest twój stan mentalny, twoje emocje, twoje przekonania, twoje nawyki myślowe. Jeśli żyjesz zmartwiony, niespokojny, urażony, zgadnij, po której stronie prądu jesteś? Teraz, jeśli pielęgnujesz wdzięczność, wiarę, entuzjazm, wiosłujesz w kierunku bogactwa. Chcę podzielić się historią, która być może skłoni cię do refleksji w inny sposób. Pewnego razu, jeszcze na początku mojej drogi, zostałem zaproszony do przemówienia w firmie. To była niesamowita okazja, ale prawie odmówiłem. Dlaczego? Ponieważ firma była wyrafinowana. Ludzie, którzy tam będą, zarabiają o wiele więcej niż ja i pomyślałem, kim jestem, żeby uczyć czegoś tych facetów. Ale coś we mnie powiedziało, idź tak jak jesteś. Poszedłem. Zestresowany, ale poszedłem. Podczas przemówienia jeden z dyrektorów mi przerwał. Wstał, spojrzał mi w oczy i powiedział, właśnie opisałeś dokładnie to, co czuję od lat i czego nigdy nie potrafiłem wyjaśnić. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że nie ma znaczenia, ile ma pieniędzy. Wibrowałem prawdą, a prawda łączy. To w tamtej chwili zrozumiałem. Kiedy zmieniasz swój umysł, zmieniasz wszystko wokół siebie. Teraz pozwól, że zadam ci proste, ale głębokie pytanie. Czy naprawdę wierzysz, że zasługujesz na zarabianie dużo pieniędzy? Zasługujesz na dobre życie, podróżowanie, jedzenie, co chcesz, mieszkanie, gdzie chcesz, pomaganie tym, których kochasz, życie z lekkością? Jeśli odpowiedź nie jest absolutnym tak, to nadal wibrujesz niedostatkiem. A to nie jest po to, żeby cię obwiniać. To jest po to, żeby cię obudzić.
Ponieważ zmiana tej częstotliwości zależy tylko od ciebie. Nie potrzebujesz pozwolenia. Nie potrzebujesz, żeby nikt ci powiedział, że możesz. Musisz tylko zdecydować. Zdecydować, że od teraz przestaniesz opowiadać historię o niedostatku, przestaniesz identyfikować się z przeszłymi porażkami, przestaniesz się ukrywać za wymówkami. Nie jesteś ofiarą życia. Jesteś twórcą swojej rzeczywistości. A kiedy to zrozumiesz głęboko, nic już nie będzie takie jak wcześniej. Będziesz patrzeć na świat nowymi oczami. Zauważysz okazję tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko problemy. Poczujesz nowy magnetyzm. Różni ludzie się zbliżą. A pieniądze zaczną przychodzić w nieoczekiwany sposób, ponieważ one zawsze były dostępne. To ty nie byłeś na właściwej częstotliwości, aby je odebrać. Więc jeśli chcesz przekształcić swój dochód, zacznij od korzeni. Zacznij od umysłu. Nowe życie, którego pragniesz, już istnieje, ale można do niego dotrzeć tylko przez nową wersję ciebie, a ta wersja wkrótce się narodzi. Pieniądze, których pragniesz, nie są na zewnątrz, są w tobie, w sposobie, w jaki myślisz, czujesz i działasz. Nie chodzi o nadmierny wysiłek ani o szczęście. Chodzi o zmianę swojej mentalności, swojej wibracji, a następnie zmianę swojej rzeczywistości. Teraz, gdy to zrozumiałeś, nie zatrzymuj się tutaj. Następny film, który pojawia się na twoim ekranie, zabierze cię jeszcze głębiej na tej ścieżce. W nim wzniesiesz się o kolejny stopień w swojej ewolucji mądrości i staniesz się przynajmniej jeden procent lepszy niż jesteś teraz. A ten jeden procent może być dokładnie tym, czego brakuje, aby odwrócić los twojego życia. Bardzo dziękuję, że jesteś tu ze mną. Czekam na ciebie w następnym filmie. Kontynuujmy tę podróż razem.